No jestem. Gry. Infestation. Infestation. Gdzie jest Żmiju Fox? Żmiju Fox. Siema Żmiju.
Witam.
Siema Żmiju, siema Mietku. Jak mnie słychać, Mietku?
Witam ciebie, witam. Dobrze, słuchajcie, Franku.
No to dobrze.
Gdzie?
Goniu, live'a mam.
Gdzie są? Dobrze, no ja gram.
Z nami?
Nie, sam. No stary. Pisałem ci przecież, nie czytasz?
Nie. Co mi? Nie mów mi, że mi error wyskoczył przy włączaniu Warzy teraz.
Teraz wyskakuje cały czas, ale i tak ci się gra włącza.
<laughs> Boże, już ktoś napisał Dakutas. Au.
Mam dwie postacie. Jedna jest w White Mountain, a druga jest w Clearview, tylko nie wiem, która jest która.
White Mode. No a wszystkie ma tam postacie.
Już się zastanowię.
Dobra, to ja się zaloguję na...
A co tam się nowe ma? Jak w tym V2 Clearview?
Dakutas niech będzie. Wezmę tą postać.
Czekajcie, na jakie mam wejść? Public test czy official?
Public test.
I tam wziąć jakieś bronie, czy to się nie opłaca?
O, może coś tam wziąć. No. To jaki serwer?
Wezmę nail gun. Łano. Czemu taki smutny są jesteś?
Nie, nie jestem smutny, tylko zamyślony, wiesz? Nadrabiam Nadrabiam czat.
O czym myślisz? To ci nie idzie w życiu.
Wszystko mi idzie w życiu. Wiesz, koniec, jest tak zajebiście, że po prostu życie jak magia.
Tak być nie może. Już stary, już zrobiłeś wszystkie zlecenia na całe święta?
Ja już wybieram serwer. Jakie zlecenia?
Nie wiem, bo ty teraz chyba jakieś zlecenia robisz w tej pracy swojej, nie? Że z domu nie musisz wychodzić.
Nie, nie. O fuck, wlazłem na jakiś serwer, nie wiem na jaki brzmił, podam ci. Nie, nie.
Dobra. O, jest wodnik.
Ja wodnik słyszałem, że ty gier darmowych nie chcesz, o co chodzi?
No stary, nie troluj tutaj.
Ile są na ten serwer wchodzisz?
Ile są na ten serwer wchodzę? No właśnie wchodzę, tylko muszę zobaczyć, co to jest za serwer. Czekaj, klapnę się. Fuck, gdzie jestem? Na jakimś dachu. <gasps> Na dachu w Clearview! Dobra, już ci podaję.
Colorado?
Colorado. Podaję ci serwer. I wodnik, ty jesteś? Czy to ty mówiłeś?
To jestem.
No, wodnik, ten twój męski głos. Tego mi brakowało właśnie.
Dobra, dobra. O, to ludzie. O ja, ktoś strzela, mam nadzieję, że nie do mnie. Bo już słyszałem strzały. A to nawet nie pierwsza minuta.
Pewnie zginąłeś.
Nie no, weź mi nawet nie, bo bym słyszał dźwięk rozpaczy i smutku.
<laughs>
A jednak jest dźwięk przyjaźni i przyjaźni. O, to jest moja super postać, full staffik. O. Fuck, snajper jakiś. Czy nie wiem, co to jest, shotgun? Dla mnie jak jest jeden strzał, to jest snajper. Nieważne, czy shotgun, czy co snajper. Po prostu.
Jesteś mówisz, że w Clearview.
Tak. Nie, czekaj, czekaj. Nie, jestem w Whitestone. Sorry.
No tam postać gdzieś miałem, czekaj.
I się tu strzelają, wiesz?
Dobra, to ja się zaraz przeloguję, bo się ładowałem tam na koło Clearview.
M4 znalazłem kolejną. Fuck.
A to jest V2 czy jedynka?
V2, V2. Już nie ma V1 zresztą.
Już nie ma V1. Teraz jest V2 i V3.
<laughs>
I oni się tu strzelają strasznie.
To patrz tam przy wyjściu, czy tam ci nie wychodzą. Na tych schodkach.
Ja jestem w farmie patrzy.
<laughs> Patrz.
Weźcie mnie ten, zabierzcie stąd.
Dobra, zabiłem typa. I się schowałem.
Ty to są jesteś jednak dobry.
Wiem.
Tą grę zmienili znowu, czy to teraz mają jakąś niższą, tak jakoś mniej kolorowo wygląda ta gra, mniej oczojebnie.
Czekaj, muszę stanaga zebrać. Dobra, i teraz dwa stanagi jeszcze. Okej. To był chyba ten koleś, co strzelał do zombie, ale umarł na śmierć. Wydaje mi się swoją drogą, że dwóch było, więc jeszcze sobie zgłośnie trochę. A nie, audio mam dobrze.
Dzisiaj grałem w Nethera i nic tam nie zmienili. Jest to samo wszystko, co było 2 miesiące temu. Dobrze jednak, że nie gram.
So... No nie, no nie mówcie, że nawet moja postać z tego, z Warzy ma dziurawe ubrania, a moja bluza podomka to jest, wiecie, to jest klasyka, a nie tam jakieś, wiecie.
Dobra, loguję się. Czego wszyscy wszyscy widzę piszą Megani, no wytypy Megani Fox, to jest Megan Fox, a nie Megani.
Masakra. Co?
No ludzie piszą na czacie, że Megani Fox. Megan Fox.
Kurde, co ja robię?
Aha. Jak się w tej grze włączało pierwszą osobę?
Escape'em.
Nie, serio, kurna, bo nie wiem. W DayZ zazwyczaj.
A mi znów wykraszuje przez to całe altabowanie.
Tak.
Czy wy już wbijacie? O, jest, widzę typa.
No ja już się właśnie loguję.
Tak.
Ja jestem. A który ty masz numer?
To na jakie serwery?
Kurde, no i nie trafiłem, teraz już wie, że tu jest.
To są te testowe, czy w końcu?
Ty jesteś Cyganex? Nie.
Nie. Ja mam numer 19.
Nie, to są testowe serwery, czy oficjal
Jezu, jakie teraz dziwne są numery.
Tak, to jest to.
serwery?
Testowe. Gorgon, to ty dodajesz.
Dobra. Jestem dokładnie koło Whitestone i mam numer... To mówiłeś 19, tak? Jasiu Walker jest.
Tak, ale już mnie Goniu dodał, musicie Goniu dodać.
Goniu, to ja mam numer 43, dawaj, bo to szybko. Bo to jestem już zaraz koło Soła, żeby mnie nie zabił.
Ale pieniądze mi wisisz, 20 zł.
Dobra.
Ile jest abonament?
So, gdzie ten gościu był? Co mówiłeś?
Co mówisz? Ten gościu w markecie był. Mam iść tam pod market i go lukać?
Ja już tu jestem.
Czekaj.
Czekaj, no zaraz ja już tu jestem koło ciebie, nie?
No wiem, widzę właśnie, ale ja będę widział, czy on nie wyszedł przypadkiem którąś stroną.
Czy zombie w tej grze nadal są szybkie, super i nie warto z nimi walczyć?
Pod autobusem typa zastrzeliłem, wiesz, obok autobusu.
Dobra.
A gdzie wy jesteście?
Whitestone. Czy white coś tam. White. Nie wiem.
Dobra, raszuję tego typa.
Dobra, raszuj. Zombie cię goni.
Megan Fox.
Whitestone.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa. No nie, znowu na T mam.
Dobra, posypany.
To i to.
Posypane to wszystkie zombie do ciebie lecą.
No właśnie teraz będę robił wrotki tak zwane.
Niesamowite są kamienie w tej grze.
Stary, ile zombiaków? Chłopaki. Oni mnie tu nie gryzą, nie gryzą mnie.
Dobra, dodajcie numer 10.
To ty będziesz płacił 30 zł.
Ej, ja jestem koło Whitestone.
No wszyscy są koło Whitestone, czyli jesteśmy w domu.
Nie. Uciekam. Pobiegnę do ciebie.
No fajne jest.
Opłaca mi się do Superior Junction iść?
Nie no, nie lecę do autobusu, bo mnie zabiją, że wodnik będzie zbierał, znaczy ten żmiju zbierze. Opłaca ci się co?
Do Superior Junction, bo nie wiem, czy po drodze iść. W sensie...
A ten gościu coś miał tam na tym autobusie? Bo nie wiem, czy tam biec.
Kurde, coś tam chyba miał, bo strzelał z czegoś, wiesz?
Dobra, to biegnę.
Myślę, że snajpera.
I leży po prawej stronie z autobusu coś tam, ale nie wiem, no może nic nie leży. Widzę tu grób i jakąś pałę.
Hopse. <laughs> Pałę widzisz.
Czekaj, cicho, cicho. Ja w ogóle tu kroków nie słyszę swoich. Na tym budynku, wiesz? To jest najgorsze.
To uno problemo.
Gdzie ty go zabiłeś? Gdzie ty go zabiłeś?
Po prawej stronie od autobusu, tak jak patrzysz ode mnie z góry.
A tu, dobra.
To są, nie wiem, coś miał?
A z czego tego zabiłeś?
M16 i stanek. Prawie pamięci.
<laughs>
Dobra, biegnę do ciebie.
Widzieliście wczoraj nowy dom na streamie Kasi? O, fuck, strzeliłem, sorry.
Kto to? A, dobra.
To ja. Co, widzieliście czy nie?
Ja nie.
Ja nie widziałem.
<laughs> Bo ma green screena, nie? I dała sobie zdjęcie jakiegoś pokoju w tle. I to wodnik jest chyba.
Kto to wodnik, czy kto to jest? To gonio?
To jestem ja.
Ludzie wbijali na streama, myśleli, że to jest nowe mieszkanie, nie, Goniu?
Ale na serio to trzeba mieć, stary... No właśnie ja nie łapię tego. W jaki sposób <laughs> można tego nie zauważyć? Chyba trzeba mieć jedno oko. Żeby kurna nie widzieć, że to...
<laughs> Stary, jedno oko bardziejsze niż drugie, co? Jaka jazda.
No stary, no tak.
Może ta postać teraz po schodach nie wchodzi.
<laughs> Dobra, ja tam może zejdę do was, co?
No nie, no nie, schodzimy czy jak?
No co ja mam tu siedzieć?
No czekaj, ja wchodzę do ciebie. To tu używasz tego celownika, co miałeś? Tego kobry czy coś?
No teraz tak, a co?
Co? Nie, dobra, bo ja mam 16, mam jeszcze, myślałem, że...
Jak chcesz, to ci mogę dać.
Dobra, jeszcze... A, dobra.
No jak, no wiesz, no, jak nie używasz, to ja bym się tym zaopiekował.
Bo akurat nie używałem, wiesz. <laughs> Brunecia mieszka w Miami. No tak to jest, no takie czasy nastały, że ten...
Czemu tam broni nie zebrałeś? Tam się broń zespiła.
Że wiecie, się streamuje, to się w Miami mieszka teraz.
Wyjedziecie do Border City? Bo nie wiem, czy może zostać w tym Border.
Ej, są tu twoja M4?
Moja co?
Tutaj M4 leży, czy się zrespiła?
Ale pusta, wiesz, bez tego.
Już nie wiem, czy wolę M16 czy M4.
Dałbym ci na magazynek, ale mam 3 i trochę mi szkoda rozdawać.
Nie no masz, ja biegam z Mossbergiem dzisiaj, bo mam ochotę.
Czekaj, dam ci MP, ten, MP7 ci dam z magazynkiem dodatkowym.
Nie, nie, słuchaj, masz tutaj to. Ja mam Uzi.
Masz, patrz, co ja ci daję, stary.
Powiedzcie mi, czy wybiegniecie
Z celowniczkiem. My nigdzie nie biegniemy, my na razie na dachu siedzimy.
tutaj do życia będziecie końca siedzieć?
Dobra, to ja wywalam.
Tutaj the YOLO Action solo queue.
To tylko powiem ci, że... Dobra, zrobię tak, unupload.
Co się stało? Nie pasuje ci coś?
Nie, nie, czekaj, zaraz wezmę tą kobrę, tylko mam za dużo rzeczy. To mi jest niepotrzebne. Pyk, pyk. Biorę kobrę. I robię attach. I tu jest naboik, dobra.
No nie mówcie mi, że mi wykraszowało. No to tego altabowania, no nie ogarnę tego. Muszę modów rozdać na tym, na czacie.
No multicon stary nie nadążam robić, no.
Albo odpal sobie window moda.
Jakiego window moda czego?
No, żeby w okienku.
Nie, jest, nie, buguje się.
A da się tak?
Nie, znaczy da się, ale ci się będzie bugować, jeśli...
No da się, ale...
Znaczy zależy, grasz na głównym ekranie, czy na bocznym jakby.
Na głównym.
No to będzie ci się z paskiem Windowsa bugowało i z tymi, i z... No ogólnie będzie ci wyskakiwało do dołu, nie?
Ikonkami. Nic się nie buguje. Zobaczę, wiesz co?
W sensie nie będziesz widział całego ekranu.
Piszą, że nic się nie buguje. Punkbustera usunie, ale to nie tylko Punkbuster mnie wywala. Zwykłe ten... Zresztą to nie o to chodzi. Ja po prostu altabuję i jak wchodzę do gry, to mi się gra zawiesza i on chyba myśli, że ja, nie wiem, cheatuję.
Zamiast Alt Tab 4.
Gdzie tu jest... A nie wiem, gdzie tu jest ten. Tu nie ma takich opcji. To chyba bym musiał...
Jest, jest.
Jest, na pewno.
Musisz, to musiałbyś wyjść z gry całkiem, wiesz?
W menu bym musiał, nie chce mi się. Dobra, idziemy po samochody do Boulder City. Ej!
To niech się najpierw doda Gorgon.
Idziemy.
Gorgor. A, dodaj mnie.
No to 40 zł, tylko który numer?
Trójka. Ale najpierw robimy komando foki, ok?
Tak, dokładnie. Tak jak ostatnio?
Wszyscy tu w ogóle są?
No jest.
Nie, kogoś nam brakuje.
Tak.
To jest kto?
Gonię nie ma.
Ja jestem w Border City.
Żmiju?
Ja jestem w czaszce.
Aha, no to my idziemy do Burder. Komando Foki, tak?
Jak to się robi?
Tak.
To się robi...
Musisz, skaczesz co okno niżej.
Skaczesz stare okno niżej, komando Foki, ok? Jesteś gotów?
Tak.
Komando Foki. O, plecak tam był, plecak tam był dla mnie.
Ja zeskoczę z mostu.
Muszę się wrócić <laughs> piętro wyżej.
Biorę go! <laughs>
Bierzesz go? Serio?
To był teddy bear. Nie no, to jest teddy.
Tak, tak.
Wezmę ci go, dobra, to już nie wraca się.
No to weź go.
Albo nie, wodnik weź ty, bo już nie ma miejsca.
Dobra. Komando Foki.
Dobra, już go wezmę. Nie wiem, dobra.
Stary, najlepiej na świecie to są.
Teraz ja, pyk.
Aha, i uważajcie, nie łaźcie po ulicach.
Uwaga. Pyk.
Wodnik nie ten. Trzymaj się z dala od ulic i ten. I blisko drzew i ścian. Bo cię kurde ktoś przejedzie zaraz. Tych samochodów nie słychać, są zbugowane, wiesz? I nagle stoisz, stoisz i jeb, nagle taki samochód ci przejeżdża. I śmierć.
Okej.
Powinien dać jakiegoś...
Ej, tam jeszcze anakonda była w tym.
Co było?
Powinien dać perka ręce mocy, stary, żebym kurna...
Anakonda była w... Jak to się nazywa? A zresztą nieważne, to tam.
Ile razy trzeba walnąć zombiego w kark, żeby umarł?
Dwa, zależy z czego, ale dwa najmniej.
Z ręki.
A, to dużo.
To milion.
Idę jakieś antybiotyki jakieś.
Milion.
Na poczcie byliście? Może jakiś plecak czy coś?
Ja nie byłem nigdzie na poczcie, ani nigdzie. Ten koleś co w ogóle tutaj miał, ten co zginął?
Brawo, kurna, znalazłem...
M16 właśnie ze Stanagiem, wiesz?
Aha, no to zajebiście.
Mogę ci ją dać jak chcesz, bo ja i tak z zbiorkiem biegam.
Nie, nie chcę, bo mówię, mam 3 magazynki i jeden pełny. W kaburze. Znaczy w tym.
Jest lina. Czy jest nam potrzebna lina?
Nie, nie, takie rzeczy nie bierzemy tego w ogóle. Zauważcie, że ta stacja na górze jest jakaś taka radarowa i w ogóle nie ma na mapie.
W sumie do robienia...
A mi się wydaje, że tam jakiś budynek jest. I snajperka na pewno. Aha, i wodnik, samochody są na tyle zbugowane, że jak stoisz przy drzewie, to wystarczy, że on lekko tam podjedzie i cię potrafi przejechać, wiesz?
Kurde, coś muszę wywalić. To...
Nawet jak nie wjedzie na ciebie. Trzeba uważać.
Lol.
Ktoś pisał wczoraj, że jest Dakotas na serwerze, a 5 minut później napisali, że go ktoś przejechał. Wiecie, więc ogólnie takie przygody to są.
Szczególnie słabo to samo. Znaczy fajna rzecz, ale trochę zbudowana.
Tam na górze jest namiocik, piszą.
Jezu, Jezu, Jezu! Co to był za dźwięk? <laughs> O Boże, pierwszy raz doświadczyłem krzyczącego zombie. <laughs> Co one robią? Niech one mordy zamkną.
No ja sam muszę dźwięk podgłośnić.
Nie masakra. One drą japę jak nie wiem.
<laughs> Ja w ogóle nie mam dźwięku w ogóle, na tym testowym nie ma.
Dobra, gdzie mam biec, bo...
My idziemy w stronę Boulder, bo tam...
Ej, kto to jest z klanu? Ej, kto tam z klanu jest? Bo jeszcze jest jakiś klan, tu gonił?
Nie wiem.
Nie powiem.
Może to jest Goniu.
Bo idziemy w twoją stronę.
Zabijemy go.
Nie no, jak jest z grupy, to nie da rady.
Nie widzę was nigdzie na mapie, niby mini.
Ej, dawajcie na 4 4, to możemy zrobić jakiegoś tego, strongholda podamy serwer.
Nie! Strzeliłem z broni złej.
To one odziedziczają możliwość tego?
Są. Musimy dotrzeć na naszą romantyczną wyspę.
Te zombie odziedziczają możliwość krzyczenia?
Nie, jak odziedziczają.
O, jest składzik, znaczy Budzi jest.
Nie podchodź do tego, tak wiesz, musisz jak najkrótszą drogą do biegu, od drzewa do drzewa, bo tu Budzi jest akurat na trzy
No nie, super.
Bugi, bugi.
osoby. Goniu będzie musiał się patrzeć, czy tam jest.
To jedziemy po gonia. <laughs> Przejedziemy gonia.
A i uważajcie, bo wczoraj tu po Boulder to jeździł koleś w kółko na przykład, transporterem opancerzonym, tylko zbierał z ambulansów medyki. Taką miał trasę.
Jak to spoko to jest.
Kto kieruje? To driver?
Jeszcze drugi, no ja kieruję, bo ja mam live'a, żeby mi nie rwało, nie?
No niech ci będzie.
Co ja mam tak kamerkę jakoś krzywą? Tu powinienem mieć.
Ile w ogóle, jak on to wygląda? Pału nie ma.
Ale czy... Dobra, jest.
A który rocznik? No, nie dowiemy się.
M16 i Weresk ma tą samą ammo?
Nie.
To jest lepsze, M16 pewnie.
Tak, ale do Wereska ja mam 11 ammo.
Weresko.
Dobra, ja Wereska mam mniej.
Ej, są, dawaj jedziemy tym tutaj, tym mostem tutaj.
Ale to weź mi ammo do M16.
Jesteś pewien? Siadać.
Po coś wziąłem M16? Ja biorę M16.
No bo ja mam M4.
No wy sobie chyba jaja robicie, no co, czego mnie kraszuje, jak ja wchodzę do auta zawsze?
Znów cię wykraszowało?
No cały czas.
To co, mam czekać na ciebie?
Widzę jakieś
Czekajcie chwilę.
Ups.
miłości. Tylko że nie mam wody na pustyni.
Podrzuciło nas. To czekamy na ciebie.
Już się loguję. Denerwuje mnie to.
Co mi ta głowa wystaje? Możemy gdzieś zabić, tak?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, że chyba jesteś w teksturach, jakby.
Tak.
Chociaż kto ich tam wie, trzeba by było potestować.
Jestem ciekaw, czy na serio oni wypuszczą jakoś w przyszłym roku tą nową mapę.
Czekaj.
18 podobno będzie testy.
Wodnik, rozglądaj dookoła, może żeby nas coś od pleców nie zaszedł.
Grudnia?
No teraz właśnie coś Artemis mówił, że 18 będą wprowadzać.
Okej.
Przecież ta mapa jest pusta cała, to co oni chcą tam testować?
Nie jest pusta, brakuje tylko spawnu.
Ty widziałeś w ogóle tamtą mapę?
Co?
Tam potrzebuje tylko spawnu broni.
Widziałeś tą nową mapę? To ogarnia, słyszę.
Czy nową mapę? Nie, nie widziałem, nawet nie interesuje. Wiesz, ja się nie interesuję zazwyczaj takimi rzeczami.
Stary, no to jest, no dobra, no bo to jest ta mapa, którą obiecywali, czyli jest tam stary super duża.
Czekam, aż już będzie gotowe.
Milion razy większa.
Dlaczego dużo? Bo nie rozumiem. Jedyne, co mnie interesuje, to PvP na przykład.
Jest milion?
Czy jest tam dużo fajnego PvP?
No jest.
No tak, są miejscówy fajne.
No to fajnie.
Może jedziemy do Clearview, tam zrobimy PvP jak ostatnio.
Powiedzcie mi, co ja mogę z pustą butelką zrobić?
No, ja tam mam postać.
Mogę, nie wiem, nalać do niej wody z rzeki? Ja nie wiem, po co mi pusta butelka, no to po co mi ona?
Nie. Do craftingu.
Co z pustej butelki się tu kraftuje?
Możesz maskę możesz sobie też zrobić, taką gazową,
4 pełną butelkę.
Gazową?
tak.
Z butelki?
No tak, no wiesz, no tak wygląda, nie?
O, jesteś. Dodajcie tego.
No już.
Żmija Megan Fox. Krurek Rearview.
No to numer, bo ja tutaj mnie goni armię.
<laughs> Jak to wygląda w tej czas.
Czaszka na głowie i... Dobra, jestem.
Ja potrzebuję numeru, bo mnie goni armia.
Nie, dobra, wiecie co? Grajcie beze mnie, jedźcie. Ja nie wiem, o co chodzi.
No ja tak miałem z czasem, tak się zdarza.
No, wszedłem.
Jedziemy po gonia. To, a weź się na Clearview przeloguj postać.
No, jedźcie.
Masz tam jakąś.
Teraz?
No, my tam pojedziemy.
Po co?
No bo pojedziemy do Clearview zaraz, Goniu, jedziemy po ciebie.
Aha, no dobra.
Tylko to musi być, Goniu, szybka akcja, nie tam jakieś, wiesz. Tu trzeba uważać, bo na...
A ja tu jeszcze looting robię.
No to właśnie o to chodzi, że masz uważać na ten lód.
Tylko sobie, że ty nie przyjedziesz teraz do Clearview.
No nie, nikt nie przyjadę, przyjadę normalnie.
Którędy?
No naokoło.
Ja wszedłem.
Będziesz musiał na sam północ będziesz musiał jechać.
No, Goniu.
No benzyny chyba nie starczy.
Szybko, szybko.
Jesteś tu, chodź, wskakuj.
Wy tu już jesteście?
No tak, szybko wskakuj, bo ja tam nie mogę podjechać, a po całe miasto zombie.
No biegnę.
No nie, no czekaj.
Gonią cię zombie.
No właśnie widzę. Czekaj, czekaj, cofam i potrącę go. No nie, nie potrącę.
Trochę mnie potrąciłeś, ale lekko.
Wsiadaj, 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 szybko, szybko, szybko.
Już. Nie wiem, kurna.
Kurwa, dobra, dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. No tak nie możemy robić, no stary, albo masz...
No stary, wypisało mi, że wsiadłem. Znaczy, że...
O teraz, no nie, teraz nie.
To czemu ty...
No i mnie... Nie, nie, no zatruł mnie, no czekaj. Goniu, weź się tam ustaw do wsiadania, szybko, bo patrz, ile ich biednie, no.
No widzę, stary, no to... <laughs>
Ja pierdolę, wsiadasz czy nie?
No przejeżdżasz mnie, stary, czy ty widzisz, gdzie ja jestem?
No widzę, jesteś obok, no wsiadaj.
O czekaj, czekaj, poczekaj jeszcze zombie tam.
Nie ruszaj się, proszę cię, nie ruszaj się.
No i teraz, na szybko, na szybko. Ja już jestem zatruty i kurde, zatruty.
Jestem.
Zajebiście, no jeszcze niech mnie kurde.
I kurde krwawie, no.
No ja też krwawię i jestem zatruty, wszystko przez Gonia, kurde.
No co przeze mnie, stary?
Jabły mnie. Szybko odjeżdżaj.
No stary, wolniej się trzeba było zbierać.
<laughs> Rozjechałeś mnie trzy razy mnie rozjechałeś.
Czekaj, bo nie wiem, która jest godzina, 19, dobra jeszcze.
Szybko odjeżdżaj.
Nie mogę się bandażować w tym samochodzie.
Nie. No i mam nadzieję, że nam paliwko starczy.
Możesz.
Mogę?
Możesz, w aucie możesz się bandażować.
Tak?
Musisz tylko kliknąć na swój ekwipunek i tam masz prawym use. Czego wy auto nie wzięliście, obok którego przyjechaliście? Może mi starczy paliwa.
Jakiego auta żeśmy nie widzieli, bo nie wiem.
No było, stało po lewej stronie, <laughs> zaraz nie widziałeś?
Tak? Jakie?
No pick-upek.
Aha, to nie widziałem, to tam podjedziemy, bo ten ma mało.
No znowu krwawie, kurde.
O, dostałem od zombiego.
No się nie leczcie teraz, o fuck.
Dzięki, sojusz, 3 razy dostałem.
O nie. Ale one wam hapsów nie zabierają, o fuck.
No i zarażony jestem.
Zaklinowaliśmy się, czekajcie. Nie, wyjadę stąd.
Krwawie, zarażony jestem i mnie już mam połowę hapsów.
Czemu masz połowę hapsów?
No bo mi zabierają hapsy, stary.
A oni mi nie zabierają akurat. Czekaj, niech tu podejdą. Wysiądziemy, zaraz się poleczymy.
<laughs> Ja już mam downa.
Ja krwawię.
Gdzie ten pick-up stał? Bo nie wiem.
Tak jak jechaliście.
Kurde. <laughs> No stary, no nie śmiej się, kurde. Gdzie on stał?
<laughs> Grand downa, kurna.
Zaraz będziesz miał po prawej stronie jak będziesz jechał.
A tutaj, dobra. O kurde, dobra, wysiadamy.
Jak się wysiada z auta? A tak.
Dobra, biegnę, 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 wsiadam. Dobra, czekajcie, odjeżdżamy, odjeżdżamy, chodź.
Jestem, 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 stary.
No i wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Albo dobra, bierz tego, no. Bierz i jedziesz za nami. A tamtym mostem nie przejedziemy na pewno. Jedziemy polem. Ja mam 8% downa.
Kurde, ej, potrzebuję jakiejś bandaże.
Ja mam 5.
No da, to tu zaraz wysiądziemy, ja ci zabandażuję was wszystkich. Tylko prawda jest taka, że wystarczy, że w tym aucie podskoczycie, uderzycie o ziemię, też będziecie krwawić. Średnio się opłaca w autach ten.
Ej!
No, ustawiać się. Goniu, ty potrzebujesz bandaży?
Ja nie. Co to jest czarko?
Krwawisz?
Po co mi? Nie.
Ja. Dobra, dzięki.
Ktoś chciał tego Wereska, tak?
Nie macie czegoś do tego?
Masz, ja ci dorzucę ammo do Wereska, a ty mi rzuć ammo do...
A nie macie może odtrutki, bo ja jestem toksycznie zarażony.
Nie, bo ja chcę. Ja też jestem toksycznie zarażony.
Ja też jestem zarażony.
Nie zdążycie nawet się obejrzeć, zaraz zginiecie. Także nie opłaca się.
Go nie byłeś z samochodu, ty idź tam.
Dlaczego? Ale ja jestem...
Wsiadaj, Goniu.
Ja chcę się rozbić, ja nigdy tym nie jechałem.
My ostatnio z Samem zrobiliśmy salta.
O czemu mi się dymi nagle auto?
A, to znaczy, że za niedługo się podpali. Wtedy będziesz musiał się do nas przesiąść, jeśli w ogóle są miejsca.
Stary, jestem płonącym samochodem.
Ja nie wiem, czy są w naszym samochodzie miejsca dla tylu osób.
Uuu.
Bo nie wolno, ogólnie po polu lepiej nie jeździć. Bo wtedy się samochód podpala i niszczy.
Dobra, wybuchnę zaraz pewnie. Będzie stary super action.
No jedź, póki nie zaczniesz płonąć.
Da się przejechać tym mostem przez boulder? Nie.
Nie, bo chyba było całe rozwalone, wiesz?
O, ale stary slalom! Między jednym drzewem zrobiłem slalom. A mogę was potrącać?
Dobra, trzeba znaleźć jakiś samochód inny.
Możemy zrobić Destruction Derby?
Ale słuchajcie, mi się wydaje, że da się przejechać jednym mostem. Boulder tym takim od północy.
No nie wiem.
Nie, nie, nie! Nie, nie, nie!
Goniu, co ty robisz? Ty się tam jarasz i tak nikt nie widzi, co ty tam...
<laughs> Płonę, płonę!
No to wracaj tu do nas, chodź. Gdzie jesteś?
Czekaj, bo krwawi mi tyłek.
Tylko nie podjeżdżaj. Biegnij do nas.
Ej, wy tu... LOL?
No, szybko.
Biegłem i zaczął mi krwawić tyłek.
No tak, no.
Krwawie.
Wsiądziesz czy nie? Bo ja nie wiem, czy jest tyle miejsc.
No wsiądę. Nie wiem, czy wsiądę.
Tak zwana kres dupy.
Nie wsiądę, dobra, będę biegł.
No to teraz koniec, będziesz biegł z buta, jak chciałeś.
Czekaj, da się na to wskoczyć?
Nie. No to będziesz biegł z buta, stary. Samochód sobie rozwaliłeś.
No akurat to auto jest dwuosobowe, <laughs> także...
Frosty Pines tam na nas czekają. No chyba, że my zaraz też będziemy.
O fuck. O fuck.
Spokojnie, spokojnie, ja jestem to jest terenowy samochód.
Stary.
Pamiętaj.
Dobra, ja zaraz umrę, bo nie mam ani wody, ani nie mam tego, bandaży.
No ja mam bandaże, powiedziałeś, żeby cię nie bandażować.
Jestem... Nie, bo zacząłem przed chwilą krwawić dopiero.
O stary. Ale bandaży wolno schodzi, to chyba z wody bardziej.
Dobra. Dawaj, jedziemy do Camp Splinter po Rosomaka.
Goniu został porzucony. My też się, o, my też już zaraz zaczniemy się... O fuck! My też zaraz zaczniemy się palić. Do Frosty to jest... Myślę, że we Frosty będzie super.
Stary, spłoniesz nas.
No wiem, no a co mam zrobić? To jak najszybciej trzeba jechać do przodu.
Ej, tu jest teraz ten. Nowy safe zone.
Wykraszowało mnie. Zajebiście, nie mam pytań.
Jak to cię wykraszowało?
No normalnie, wykraszowało mnie, a co, jedziemy? To...
O, mnie też wykraszowało.
O, mnie też wykraszowało.
To dawajcie, logujcie się na koło Clearview.
A skąd ja mam wiedzieć, gdzie mam Clearview?
Ja nie mam tam postaci.
Ten medium?
Ja sądzę, żeby pograć w tą grę, to trzeba najpierw trochę w Need for Speeda poćwiczyć.
Ja myślę, że pograć w tą grę trzeba mieć raka.
<laughs> Ja pierdolę.
No kto jak lubi.
Czekajcie, muszę się ten...
Ten sam serwer?
Kurde, game is already running.
Boże. <laughs> Już ktoś
Dobra.
Ten sam serwer?
pisze.
To tak, a co ciebie też wykraszowało?
No tak.
Co za życie.
Czyli wchodzimy na inne postacie, tak?
No nie, ja wchodzę na tą samą, no wykraszowało mnie, wracam przecież, czemu miałbym inną.
Aha. No nie wiem, ktoś przed chwilą mówił, że idziemy na inne.
No w sumie teraz to długo będziemy siebie szukać, bo nie macie aut. Ja już jestem koło Clearview, Colorado.
Trzeba się skoczyć do Camp Splinter, bo ten Rosomak jest najlepszy na świecie.
Może ludzie <laughs> chyba nie wiedzą, że to nie jest prawdziwy Dakota. <laughs> Ja ich troluję sobie.
A co, myślę, że to ty? Dakutas?
Ja piszę na czacie <laughs> au, a nie wszyscy też piszą. <laughs>
<laughs> Czekaj na mnie.
A to jest tak naprawdę Dakutas.
Kurde, jestem przy tym Uzi całym, co gonił wywalił, bo wiecie, że to cofa. Frosty Pines i biegniemy do tego Frosty Pines.
Ej, to może się zaloguję na tę postać. Jakiś.
What the fuck, ja jestem w ogóle wylądowałem...
Ale co, to bierzemy postać z tego?
A nie, dobrze wylądowałem.
Ja się wylogowuję i zaraz może Bugi się zrespię, jak wy rozwaliście tego jednego. Ja tam się zrespię.
A tak, tam będzie bugi.
Dobra, ja się pojawiam. Kto grupę robi?
<laughs> Dobra, to jest. Ten troll.
Dobra, ja zrobię grupę, tylko podajcie mi wasze numerki.
No ja już się loguję.
Dobra, mam wasze numerki.
Co mu robią tutaj Abu, Dakota, Srili?
Gdzie ciebie goni powoli?
Co?
Nie wiem. Kurna krwawie, umieram, będę brał antybiotyki.
Czekaj, goni zaraz.
Gdzie jesteście wszyscy? Powiedzcie mi, bo mnie coś nie... Znaczy ja nikogo nie widzę.
Ja jestem za tobą.
Widzę was po drugiej... Aha, dobra, jesteś z przodu. Spoko.
Czemu was cofnęło 10 tysięcy kilometrów? Może ja źle biegnę.
Pa.
Gdzie my biegniemy?
No, Brod też tak miał, że mu się launcher nie włączał, wiecie?